Dzień dobry. Dzisiaj będziemy na garażu. Latamy sobie. Właśnie. To <laughs> latamy zaraz. Wchodzimy na przyczepę teraz. Na przyczepę. Poczekajcie, jeszcze mnie nie ma, to oznacza, bo ja wchodzę na przyczepę. Już. I jesteśmy. I co będziemy teraz robić? No nie wiem. O Jezus! To maj wódka. Już mamy ruski. Boże, Boże, Boże! Pomocy na tata! Patrzcie, jesteśmy na przyczepie. Patrzcie na przyczepie. Poczekaj, skoczę. Patrzcie, idziemy taką dróżką. Aż do mojego taty. A tutaj woda. Jego Passat. Tak wiecie, tam jest taki piesek, ale się schował może. Jeszcze nie wiem, co będziemy dzisiaj robić. A ja mam nie pali grilla. A tutaj mój skuter.